Dzień dobry. Małgorzata Kozicz, zapraszam na program Wilno łączy. Coraz więcej ludzi nie waha się skorzystać z pomocy psychologa. Nierzadko jednak wciąż jest to temat wstydliwy. Tymczasem problemy, z jakimi mierzymy się we współczesnym świecie, wyraźnie pokazują, że zdrowie psychiczne jest równie ważne jak fizyczne. Czy można nauczyć się rozpoznawania swoich uczuć i mówienia o nich i kiedy zdecydować się na psychoterapię? Porozmawiamy z naszymi dzisiejszymi bohaterkami.
Danuta Bielkiewicz, psycholożka, psychoterapeutka. Prowadzi własną poradnię psychologiczną, gdzie pomaga dorosłym i dzieciom. Najważniejsza w jej życiu jest rodzina. Wspólnie spędzają wiele czasu, podróżują. W wolnym czasie lubi przebywać w ogródku. Ma 3 psy i 2 koty. Agnieszka Ogar, psycholożka w poradni pedagogiczno-psychologicznej rejonu wileńskiego oraz w Liceum imienia Adama Mickiewicza w Wilnie. W szkole pracuje od miesiąca, ale cieszy się, że już udaje jej się zyskać zaufanie uczniów. Mama 2 córek. Uczy się jazdy na wrotkach, a relaksuje się przy oglądaniu życia mrówek, które hoduje w domowym terrarium.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam wrażenie, że ostatnio w przestrzeni publicznej więcej jest różnego rodzaju informacji, dyskusji, rozmów na temat naszego zdrowia psychicznego, na temat samopoczucia emocjonalnego. Czy też Wam się tak wydaje, czy zauważacie to w swojej pracy? Danuto.
Na pozór zwrot zdrowie psychiczne i stan emocjonalny dźwięczy bardzo podobnie, ale tak naprawdę to są zupełnie dwa różne kierunki. Zdrowie psychiczne składa się z takich trzech aspektów. To stan emocjonalny, to relacje społeczne i kondycja fizyczna. Kiedy człowiek czuje się psychicznie dobrze, to on potrafi i funkcjonować odpowiednio. A zdrowie emocjonalne to taka umiejętność bycia w harmonii ze swoimi emocjami, ze swoimi przeżyciami. Nie chodzi tu o to tylko, żeby odczuwać takie pozytywne emocje. To właśnie chodzi o to, żeby odczuwać wszystkie emocje i te trudniejsze też.
Agnieszko, jak Ty uważasz, czy okoliczności, w których ostatnio żyjemy, najpierw pandemia, kwarantanny, teraz wojna, czy one mają wpływ na to, No, na zdrowie psychiczne ludzi po prostu i na to, jak my się czujemy generalnie.
Nie jest to tło takie sprzyjające naszemu rozwojowi, czy też zdrowiu psychicznemu, tylko jest to tło, które jest naładowane dużym lękiem, poczuciem niebezpieczeństwa, ale też ciągłych zmian. Radzimy sobie ze stresem, tym, który przychodzi, ale zauważmy, że jest to teraz taki przewlekły stres. Ale coraz więcej też mówi się o tym, żeby dbać o te zasoby, o te możliwości, które są nam co niejako dane. Na przykład czas, jak wykorzystujemy czas, który każdy z nas ma.
Danuto, w Twoim odczuciu, jak ludzie sobie radzą w tych okolicznościach, o których tutaj mówimy? Czy rzeczywiście jakoś uczymy się bardziej też zwracać uwagę na siebie samych?
Rozgraniczyłabym te dwa pojęcia, pandemia i wojna w Ukrainie, dlatego że podczas pandemii to zostaliśmy zupełnie odizolowani od życia społecznego. To bardzo wpłynęło na stan psychiczny każdego człowieka, każdego, podkreślę, na całym świecie. A wojna w Ukrainie oddziałuje na nas zupełnie inaczej, bo nie zostaliśmy odizolowani ani od życia towarzyskiego, ani od możliwości jakichś. Tutaj bardziej zostało nadwyrężone nasze życie emocjonalne.
Agnieszko, a z Twoich doświadczeń jak to wynika? Czy ludzie się częściej dzisiaj zwracają do psychologa, do psychoterapeuty, szukają pomocy?
Mimo to, że jesteśmy bardziej uważni na własne potrzeby i częściej zauważamy jakieś trudności innych, ale to nadal widzę, że jest ciągły strach przed słowem psycholog. I też w swojej pracy w szkole stawiam sobie takie zadanie, żeby zmienić ten wizerunek osób pracujących w sferze zdrowia psychicznego. I rozmawiając z nauczycielami, mówię im, żeby przypominali uczniom o tym, że jest w naszej szkole psycholog, że można się do niego zwrócić, z jakimi tematami. Czasem da się też słyszeć, że dzieci są straszone psychologiem, że za karę, za to czy inne zachowanie pójdziesz na rozmowę do psychologa i wtedy dzieci nie chcą.
Danuto, to co opowiada Agnieszka, to świadczy o tym, że są jeszcze jakieś tematy tabu w naszym społeczeństwie, że nadal się nam wydaje, że zwrócenie się na przykład do psychologa to już oznacza, nie wiem, jakiś wstyd, jakąś stygmatyzację. Jak ty sądzisz, czy to się już jakoś zmienia trochę u nas w społeczeństwie?
Powiedziałabym, że szczególnie w ostatnie czasy jest tyle prac naukowych, jest tyle możliwości edukacji online w tej sferze. Z kolei przechodząc już tutaj do gabinetu, można zauważyć, że ta wiedza nie wystarcza, bo co człowiek czyta czy uczy się online, to przyjść i mówić o swoich emocjach jest bardzo trudno.
Rzeczywiście nieraz mówienie o naszych emocjach, uczuciach jest trudne. Czy można się tego nauczyć?
Moim zdaniem inteligencja emocjonalna to jakby taka rzecz, która nabywa się z czasem. Czym więcej człowiek kontaktuje się z innymi, rozmawia, ma więcej doświadczenia, może radzić sobie z emocjami w jakiś swój sposób. Może nie zawsze jest prawidłowy, ale po to są psycholodzy, po to są takie lekcje w szkołach, które pomagają dla dzieci radzić ze swoimi emocjami, uczuciami.
Z rodzicami jest ciężej rozmawiać, ponieważ są starsi i czasem myślimy, że nie zrozumieją nas, albo nawet też różnica wiekowa zależy od tego, że u rodzicy jest inne jakieś poglądy, które na przykład w XXI wieku jest u młodzieży trochę inne. Różnią się z rodzicami i za to myślimy, że rodzice mogą nas nie zrozumieć albo powiedzą to na przykład, czego nie chcemy usłyszeć, takie coś.
Agnieszko, a jak możemy zrozumieć, że w tym momencie życia warto wybrać się do psychologa, na psychoterapię na przykład, czy też właśnie może odwrotnie, może wystarczy przeczytać jakąś książkę czy artykuł i to nam pomoże?
Wydaje mi się, że najprostsze to zauważyć zmiany. Jeżeli zauważamy w sobie albo też w naszych dzieciach czy naszych bliskich pewne zmiany, które nas niepokoją i nie wystarczy przerozmawiać ten temat z nimi, tylko widzimy, że te zmiany progresują i jakoś pogarszają stan zdrowia, to jest sytuacja, gdzie możemy przekonsultować to ze specjalistą.
Danuto, mówiłaś o tym, że trudno ludziom czasami w gabinecie mówić o swoich uczuciach. Twoim zdaniem, czy takie przyjście do gabinetu to też jest jakaś taka trochę, no nie wiem, taka decyzja, walka ze sobą? Człowiek musi jakoś się przełamać, żeby zdecydować się na to?
Takie słowa przełamać się czy walczyć ze sobą brzmią bardzo drastycznie. Warto by mieć taką higienę psychiczną i nie iść do psychologa czy do psychoterapeuty już wtedy, kiedy już człowiek nie daje sobie rady, ale tak zadbać o swoją psychikę wcześniej. Nawet może zaczynając od dziecka, że czuć w ogóle, mieć jakieś emocje, to jest normalnie i prawidłowo. Kiedy człowiek styka się z takimi problemami, w których nie widzi rozwiązania, wtedy przyjść do psychologa czy do psychoterapeuty jest trudno, ale warte.
A możliwe jest nauczenie się tego czytania, odczuwania tych swoich własnych emocji? Bo tak jak Danuta mówi, no rodzice mogą nam to przekazać, ale przecież często w dzieciństwie słyszymy na przykład nie płacz albo chłopaki nie płaczą.
Wydaje mi się, że na początku trzeba pozwolić sobie wszystkie emocje czuć, tak jak już Danuta wspominała, a drugie to po prostu obserwować to, co dzieje się z naszym ciałem i nazywać. Czyli pozwolić i nazywać, a wtedy szukać pomocy jak można to przeżyć.
A jak ci się w ogóle udaje znaleźć wspólny język z uczniami, zdobyć ich zaufanie? No bo tak rozumiem, że młodzi ludzie to jest w ogóle też jeszcze bardziej wymagający partner w takiej rozmowie niż nawet chyba osoba dorosła.
I myślę, że zależy to wszystko od tego, kto zgłasza problem. Jeżeli z problemem przychodzi sam młody człowiek, jest zmotywowany i wtedy nawiązanie kontaktu zbudowanego na zaufaniu jest znacznie prostsze. Natomiast jeżeli problem zgłasza rodzic czy też nauczyciel, a dziecko nie widzi problemu, to w takiej sytuacji faktycznie może być trudniej i rozwiązanie takiej sytuacji zazwyczaj trwa dłużej.
Danuto, ty też masz doświadczenie pracy z nastolatkami. Czy jest tak, że młodym ludziom w przeżywaniu jakichś ich rozterek, problemów mogą też pomóc dorośli? Czy może właśnie możemy uznać, że okej, to jest wiek nastoletni, każdy tam swoje dylematy przeżywał i nie wiem, to minie?
Jak najbardziej dorośli są potrzebni, jak najbardziej wsparcie i zrozumienie jest dla nastolatka potrzebne. Lubię pracować z nastolatkami. Są to tacy ciekawi i tacy niezwykli ludzie, młodzież nasza dzisiejsza, dzielą się takimi swoimi myślami i pomysłami, że cieszę się, że następne pokolenie zmieni nasz świat.
A czy są jakieś takie rzeczy, które my możemy zastosować, nie wiem, każdy w swojej rodzinie, w swoim domu, ze swoimi nastolatkami na przykład, żeby człowiek już od wczesnych lat uczył się nazywać swoje emocje, uczył się rozmawiać, nie ukrywać tego.
Dobra rozmowa wynika też z dobrej relacji. I na pewno co możemy dzisiaj zrobić, to dbać o tą relację z naszymi dziećmi. Relacja ta wymaga i jest zbudowana na takim szacunku, kiedy nie podważamy tych emocji, które dziecko przeżywa, ale też nie bagatelizujemy tych problemów, z którymi przychodzi dziecko albo które sami zauważamy. To też rozmawiając z dziećmi, młodzieżą, dziećmi, nauczmy się na początku słuchać, nauczmy się świadomego słuchania, bądźmy cierpliwi, co też moim zdaniem ważne, nie moralizujmy, nie porównujmy je do kogoś innego, tylko budujmy z nimi tą naszą więź, która będzie dla nich taką wspierającą.
A jeżeli chodzi już o ludzi dorosłych, czy tutaj też jest coś takiego, co możemy sami dla siebie zrobić, żeby właśnie to nasze zdrowie psychiczne było w porządku?
Bądźmy do siebie bardziej przychylni, Nie potrzebujmy od siebie zbyt wiele. Dbajmy o swoje samopoczucie, swoje emocje.
Nasza rozmowa już prawie się kończy i na zakończenie proponuję Wam jeszcze taką grę w dokończenie zdania, czyli ja rozpocznę, a proszę Was, abyście dokończyły to zdanie jednym lub dwoma słowami. Takie niech to będzie pierwsze skojarzenie, które Wam przychodzi do głowy. Agnieszka. W stresującej sytuacji.
Bądź sobą.
Danuta. Kiedy się boję?
Opieram się o swoje doświadczenie,
Agnieszka. Kiedy słyszę komplement?
Podoba mi się.
Danuta. Bliskim osobom często mówię.
że ich kocham.
Agnieszka. Najlepiej się czuję.
Sama ze sobą.
Danuta. O problemach rozmawiam.
Z psychologiem.
I ostatnie pytanie do Was obu, a także do widzów programu Wilno Łączy. Na Wasze odpowiedzi czekamy na Facebooku TVP Wilno. Jaki jest Wasz taki zwykły, codzienny sposób, by szybko polepszyć swoje samopoczucie?
Oddychanie.
Zrozumienie, że jestem tu i teraz i dookoła jest wszystko ok.
Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą rozmowę, za podzielenie się Waszą wiedzą i doświadczeniem i życzę jak najwięcej satysfakcji zawodowej, a nam wszystkim jak najmniej problemów, z którymi musimy się mierzyć. Dziękuję.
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 I to już wszystko w dzisiejszym programie. Moimi gośćmi były dzisiaj Danuta Bielkiewicz i Agnieszka Ogar. Dziękuję i zapraszam za tydzień. Małgorzata Kozicz, do zobaczenia i do usłyszenia.